Szczęść Boże, witam Was serdecznie w sercu Maryi. Drodzy bracia i siostry, zapraszamy Was do wspólnej modlitwy do Ducha Świętego, aby prowadził Was każdego dnia, napełniał mądrością i otaczał swoją opieką. Niech Jego światło rozprasza wszelkie ciemności, a Jego miłość napełnia Wasze serca pokojem i odwagą. Rozpocznijmy modlitwę krótkim fragmentem Ewangelii. Gdy przyjdzie Pocieszyciel, Duch Święty, doprowadzi was do całej prawdy. A teraz módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, światło i moc Najwyższego, bądź moim przewodnikiem na ścieżkach mojego codziennego życia. Proszę, oświecaj mój umysł, abym dostrzegała prawdę. Wypełniaj moje serce, aby pulsowało miłością. Prowadź moje kroki, bym kroczyła drogą sprawiedliwości. Duchu Święty, chroń mnie przed złem i zwątpieniem. Umacniaj w chwilach próby, napełniaj pokojem, gdy ogarniają mnie lęki. Duchu Boży, bądź moim obrońcą wśród burz ciemności i moim pocieszycielem, gdy serce ogarnia smutek. Duchu Święty, przyjdź i uczyń we mnie swoje mieszkanie, aby moje życie było świadectwem Bożej miłości. Amen. Moi drodzy, niech Duch Święty napełni wasze serca pokojem i radością. Niech prowadzi was drogą prawdy i światła, niech strzeże was przed wszelkim złem i umacnia w każdej chwili życia. Dziękujemy Wam za wspólną modlitwę. Niech Duch Święty będzie Waszą siłą i przewodnikiem. Zapraszamy również na kanał Serce Maryi Modlitwy, gdzie wspólnie trwamy w Bożej obecności, rozważając Jego Słowo i oddając chwałę Najwyższemu. Błogosławionego wieczoru, niech Duch Święty Was prowadzi i napełnia światłem.